Witam w serii Parkowanie kuriera. Wszystko się zgadza. Ma zryw, ma zryw, skurwysyn. To mi się podoba w tym aucie. Dzisiaj znowu rozwożę paczki na Berlinie, jakbyście się nie spodziewali, ale to nie jest mój monster, jak coś, nie dajcie się zwieść. Dostaliśmy nową machinę, także to jest mój wóz. I jest w automacie, nie? Dzisiaj będę szybko pracował, także zapierdala jak pojebane. Wyścigówka, nie? Taka, taki bus wyścigówka na kurierkę. A, sorry, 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 sorry. <laughs> Jaki dźwięk z siebie wydał śmieszny. Dobra, no i co, robimy klasycznie, nie? To i tak się rozjebie, <laughs> ale chuj, warto poukładać. A tutaj jest kurwa taki piekarnik, że... Dobra, nie ma tego. Miałem siedem nadwymiarowych, to jest siedem nadwymiarowych. Podejrzewam, że on będzie gdzieś w którymś z bugów albo coś. Trzeba wysłać informację, że ja mam od razu missinga. Pomijamy tego stopa i jedziemy dalej po prostu. To już będzie koperta. Kurwa, to jest inny bug. Rozkurwię to zaraz. Czyli pewnie tamta paczka będzie w tamtym bagu. Także musimy spakować tego baga, bo źle ułożyli, kurwy jebane. Langsam fahren. Tu, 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 tu. Pozwólcie mi, że zaparkuję sobie w ten oto sposób. I nawet zgaszę auto, bo widzę, że tam siedzą jakieś kidosy. To mogą sobie wpaść na głupi pomysł, żeby mi zajebać auto. Dobrze idę, czy źle? Źle. Najwyższe piętro. Fajnie, właśnie chciałem tak sobie wlecieć tam. Otwórz mi i wrzucę do skrzynki, bo już jestem wkurwiony. Jest nadzieja. Kurwa, otwórz mi drzwi. No to takie bloki to nie wiedziałem, że będą fajne. Ja, that's full power. Dankeschön. Za to, że cię nie ma w domu, właśnie tak dostałeś tą paczkę. O Jezus Maria. Czekaj, ja dobrze jadę? Tak, tu muszę wjechać.
O, od razu tej dużej się pozbędziemy. Ła. siedemnaście A i siedemnaście B. Ma unlucky. To zabiera dużo czasu. Jezu, ja tu byłem, to jest chujowo. Te bloki są tragiczne. No, Bitte schön. Ciao. Sobie zostawiłem tą większą, żeby nie latać z nią. Więc tutaj też. O. Ale mu wsadził. Uff, będzie się męczyć. Ja bym tak nigdy nie wsadził paczki. No najwyższy, ty jesteś pojebany, no. Dzień dobry, pa paczka. O, proszę bardzo.
Dziękuję.
Miłego dnia. Dzisiaj czasem jest też polska dostawa. Fajnie, że na najwyższym piętrze. Tu musimy wjechać. O, ty, wy chyba was... Ty, otwarte jest. <laughs> Jak mi ktoś to zamknie, to chuj. Nie jest to bezpieczne, to co ja robię. Ty, ale czekaj, bo dwadzieścia pięć A jest później, czy... Czy mam brać dwie naraz, czy nie? dwadzieścia pięć C, gdzie jesteś? Witam. To jest takie osiedle chyba, na którym często zamykają kurierów, z tego co widziałem na grupie. Także oby kurwa mnie nie zamknęli. We will see. Amazon. Zweite. Widzę. O! Ale smaży. Dobrze, że jest odpalony i się klima. I klima daje, bo tak to bym się ugotował. dwadzieścia dziewięć D. W sensie tutaj, nie wiem czy to widać, logo U P S A. Oby cię nie było w domu. Masz jeszcze pięć sekund.
Halo?
Amazon.
Dobra, to jest dziecko. Damy do... Damy do sąsiada. Nie mam czasu. O kurwa. Ej, das ist schwer. Okej, idę. Powinniśmy skończyć koło szesnastej trzydzieści dzisiaj. Teraz się okaże, czy mnie zamknęli. O, chyba nie. O. A to jest strefa zamieszkania. Dwudziestka tu jest, dlatego się tak gapią. Nie wejdzie? Amazon. D D H L tutaj w kamerze się prezentuje tak. Patrz, on z buta zapierdala, chyba się boi, że go zamkną. Ja na ryzyku. Jeśli tu skręcę w lewo i będą skrzynki przy tych blokach, to jest klasa. A jak nie, no to chuj mi w dupę. No i chuj mi w dupę wielki taki. Tutaj widzicie, że parkuję, w sensie, a jak jest wolno, tak to bym stanął na środku drogi, nie? Jakby nie było tu miejsca. Chodźcie, mam takie dwie małe koperty, ale nie ma skrzynki, nie? Tak to to by było pyk, pyk. O, jeszcze mieszka najwyżej. Dzwonię do niego, ale wsadzam do skrzynki, mam wyjebane. Nie będę biegł z takimi... Amazon! Nie będę biegł z takimi kopertami, przecież jeszcze mnie nie pojebało. Właśnie tu. Dobra. Nie będę biegł na najwyższe piętro bez przesady. Nie wiem, czy wjadę na takie normalne bloki, gdzie będę mógł podjechać pod, pod klatkę, czy będę tak nakurwiał jak idiota z buta. O. Nie zgadniecie, na najwyższe piętro. Otwieraj. O. Dzięki. <laughs> Otwarty był.
Oj, pardon. Bitte und ich habe Paket für Vielen.
Ja, kann ich abnehmen. Ach, mach jetzt ganz einfach. Danke.
Vielen Dank. Ciao. O, Marcin. Marcin, sprawdzę cię, czy wszystko oglądasz dokładnie. Jeśli teraz oglądasz, to wyślij mi rejestrację tego motocykla.
Czekaj, przecież to jest całe zamazane, jak mam z tego coś kurwa rozszyfrować?
Dwa stopy do końca. Ogólnie jest godzina szesnasta trzydzieści, także dzisiaj w chuj szybko poszło. Tak mi się podoba, nie? No ale to pewnie przez to auto, nie? To auto po prostu powoduje, że szybciej pracujesz. Nie wiem, czemu tak jest. dwadzieścia dwa A mamy. Będzie gdzieś tutaj. I jest to oto ten dom. I ja już widzę, że tu haustora można jebnąć, tak żeby nie blokować ruchu aż tak długo. Ja, no widzicie, tak naokoło poszedłem jak retard. Drzwi główne, weranda frontowa. Nie musisz mi więcej mówić, stary. No i ostatni stop. I co? No i wracamy na, ha na Hafirę, nie? Którą widzieliście w poprzednim odcinku. Jak ktoś nie oglądał, zapraszam. No i tu musimy wejść, także delikatnie zajedziemy na krawężniczek. No i wsadzę to do skrzynki, mam wyjebane, nie chce mi się już. No, ostatni stop. Widzowie, wygląda w ten sposób. Skończyliśmy turę szesnasta trzydzieści jeden. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Tschüss!